W końcu będzie składane. Dużo, dużo czasu minęło, ponieważ ta uszczelka pod głowicę, no wszystko przyszło, a ta uszczelka dojść nie mogła za, za nic. No ale to tak jak mówię, takie tematy lepiej oryginał. Raz, że oryginał był tańszy niż zamiennik, no jedynie czas oczekiwania. A dwa, że nie chce mi się dwa razy rozkręcać, jeśli by coś poszło nie tak. Blok wyczyszczony, tłoki również, to było na starym filmie, widać zresztą, że w miarę tam ogarnięte. Głowica po szlifie, sprawdzona szczelność, bo to był taki objaw śmieszny, można powiedzieć w cudzysłowie, że puściła płyn wydechem, ale nic pęknięte nie jest. Zaworki wyczyszczone, gniazda, gniazda, dotarte do gniazd, komora spalania wyczyszczona, płaszczyzna, szczelność, wszystko jest tak jak ma być. Tutaj się sprzęgiełko moczy i gaziutki i reszta fantów. Tutaj co mamy? Uszczelki pod wydech, rozrząd, świeca jedna. Gdzieś pewnie leży reszta. Termostacik do wyczyszczenia. O, tutaj ten z płynu nagar taki. I tutaj wszystkie fanty. Wymiennik ciepła jeszcze nie poskładany, ale tutaj, o właśnie, znajdźcie takie coś do F trzy, skoro te same silniki. Cały wymiennik ciepło, ringi. No i tam całe pierdoły wszystkie. I tu jest to, co mi jest właśnie potrzebne najbardziej. Oto było tyle yy, czekania. Także co? To, to, to chyba mówiłem na poprzednim filmie, bo był plan składać, a trochę nie wyszło. Tu jest ten fajny wymiennik wyczyszczony, wyszkiełkowany, ponieważ yy, dużo było tego takiego jakby utlenionego aluminium, też płynu zaschniętego. Także poskładam temat, przykręcę sobie głowicę i jakoś to tam będzie. Rozrządzik, nowe gaźniki, wszystko. No wszystko mam przygotowane, także składanie to już formalność. Coś tam pokażę po drodze, może kilka etapów. Zawory muszę posprawdzać, ponieważ one były ustawione początkowo, później była głowica rozpięta i to wszystko się pozmieniało na pewno, także złożę z rozrządem, z napinaczem bez uszczelki, żeby tylko tak był napięty, kilka razy zakręcę, sprawdzę luzy, zmienię i dopiero gdy już będą w miarę w zakresach, to wtedy uszczelka i skręcenie napinacza, nie? Wiadomo. Dobrze by było odpalić dziś. Jest rano, także myślę, że dam radę. Dobra, jedziemy z koksem, nie ma czasu. Kilka korekt trzeba było i to dość sporo. No niby płytek wymieniłem yy, dwa, trzy, pięć. No ale tyle zaworów. Tak to poszło. Co po rozpięciu się po prostu pozmieniało wszystko, ale były nowe płytki, bo ona już była ustawiona przed rozkręcaniem. Także tylko nowe wymieniłem na inne. I faktycznie poszło nowych płytek zupełnie tylko pięć. Czyli pewnie cała głowica. Chyba cała jest, jak kojarzę, na nowych płytkach, bo tak ściągałem.
No, tak mi się coś przypomina. Także wszystkie luzy się rozjechały, ale jest sprawdzona kilka razy, jest bajka. Więc co, zamknę sobie górę, boki, no i gaźniki, termostaty, wszystko trzeba poskładać. Tyle napinacz wystaje, niewiele. Dobra, działam dalej, bo jeszcze dużo pracy, aby było dobrze odpalić. Troszkę kamera brudna, ale to nic, na chwilę wystarczy. Olej wlać. Bagnet odkręcony, sprzęgło złożone, tutaj troszkę inaczej niż w każdym motocyklu. Jeszcze termostat. Wymiennik ciepła z filterkiem już siedzi na swoim miejscu, ale został jeszcze wydech. To mówiłem tam o tym, że to wyczyszczone wszystko. Nie widać, ale a wezmę lampkę pokażę. Nie wiem, czy to nie było na filmie, który, w którym go miałem złożyć za pierwszym razem, a wyszło tak, że troszkę więcej rozebrane. O, tak właśnie to wygląda. Wszystko ładnie ogarnięte. Wszystkie cztery cylindry. Yy... No, także zostało wydech. Yy, tutaj ten taki jakby powiedzmy E G R prehistoryczny. Yy, chłodnice, gaźniki. Zalać olej, chłodni-, płyn do chłodnicy, świece, cewki. No jeszcze takiego troszkę grzebania zostało. No i można będzie, można będzie odpalać sprzęt niebawem. No. Zobaczymy, czy się uda. Synchronizacja jeszcze. Rozgrzać, zobaczyć, skąd się leje. Tutaj jeszcze podkładka miedziana. Jeszcze dokręcić. Ale cały czas do, cały, cały czas do przodu. Kręcę dalej, nie ma czasu, trzeba zapierdalać. Próba odpalenia bez linki sprzęgła, ponieważ yy, po założeniu nacisnąłem sprzęgło, myślę, jasny piorun, coś się pomyliłem, bo nie idzie wcisnąć, tak ciężko idzie. Ściągnąłem linkę, linka zatarta, także ciężko linkę przepchać w ogóle przez pancerz. Próbujemy odpalić, ale linka będzie jutro, to tam nie... Ta, pewnie, rozpierdol wszystko. Ach, jest, na kablach wisi. Próbujemy odpalić. Zobaczymy, czy się uda, czy nie. Niby chyba wszystko. Paliwo już chwilę odkręcone. Mamy go troszkę niżej, będzie miało bardziej z górki benzyna. Będzie, kurde, lepsze ciśnienie. O. Tak będzie musiało być nisko, ponieważ do synchronizacji przecież nie będę tam na drabinę wchodził do niego. Dobra. Próba. Luz mamy, mamy. Ssanie mamy. Mamy. To kręcimy. O, jest. Poszło smarowanie do góry. Troszkę się uspokoił. Pierwsze wrażenie, chodzi ładnie. Wiadomo, jest nad czym tutaj posiedzieć, ale, ale chodzi równo. Ciśnienie oleju zgasło. Żadnych niepokojących dźwięków. Jest ok. Coś będzie ze mnie, coś będzie. Dobra, niech się rozgrzeje i Niech się rozgrzeje i wracam za sekundę. I mimo, że nominator, ale z D B Killerem. Ładnie poszedł. Ciekawe, jeśli by, by było bez D B Killera. Tak ustawiony. trzy dziewięć, no i tam czwarta cyfra się zmienia. Czasem. Lepiej się już nie da, bo to wiadomo. Trzecią cyfrę, nie czwartą, trzecią. To już tam ustawić to jest niemalże nierealne. Już gwinty nie są tak dokładne. Tak. Tak wygląda wskazówka. Idzie równiutko. Wentylator się włączył. Jest super. Nie jeden wtrysk gorzej chodzi. Nie ma jakiej plamy pod spodem, niby nie. Na razie niech chodzi, rozgrzewam go tak solidnie i wlewka oleju. Ale już się wentylator włączył, temperatura już jest dobra, ale jeszcze niech pochodzi chwilę. I zaleję mu docelowy, ponieważ ten był taki na chwilę, bo to wiadomo, zawsze coś poleci z tej, z tej pracy. Troszkę płynu do oleju się dostanie i, i to tak średnio. Ale ładnie idzie, fajnie. No. Czyli pewnie kolejny etap już na zewnątrz. I Hornecik. Śmiesznie chodzi przez ten D B Killer. O, go tak troszkę tak sobie popierduje śmiesznie. Ale tak to chodzi ładnie, równiutko. Yy, no to temat był chyba znany. Uszczelka pod głowicą, to tam pokazane było wszystko, myślę, dość dokładnie, jak to było rozebrane i tak dalej. Chodzi, pali ładnie, wszystko jest tak jak być powinno. Nic się mi tam złego nie dzieje. Głowica była rozpięta, wszystkie szesnaście nowych uszczelniaczy, luzy ustawione. Chodzi luks, wentylator się włączy. Nawet się udało, że odpala, tylko on ma ten yy, alarm, ale teraz chyba nie trzeba przyciskać. Chodzi super.